Tak jak na pierwszym spotkaniu z Gruzją był obecny prezes Kulesza i sekretarz Wachowski przed wylotem do Miami i był też wciąż urzędujący wiceprezes Wojciech Cygan. Tak wczoraj na meczu reprezentacji Polski z Francją, która gra jednak na turnieju, która jest drugą drużyną w Polsce. Na trybunach był dyrektor sportowy federacji Marcin Dorna, był oczywiście, tak, był Bogdan Basałaj, bo też jest z drużyną.
On cały turniej z drużyną jest, więc
Ja się pytam tak, gdzie jest pan Mateńko? Gdzie jest wiceprezes Polskiego Związku Piłki Nożnej do spraw szkolenia? Nawet jeśli nie ma pierwszego prezesa, bo uznał, że trzeba załatwiać sprawy dla polskiej piłki w rozmowach z dwustoma przedstawicielami innych federacji w Miami, gdzie może będzie kontakt z Maciejem Skorżą. Ja pytam, gdzie jest wiceprezes Polskiego Związku Piłki Nożnej do spraw szkolenia pan Mateńko? Gdzie jest wiceprezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Henryk Kula, który z Katowic ma niecałe dwie godziny drogi? Powiedz, jak ta drużyna ma obchodzić Polaków? Jak ta drużyna ma być poważna? Jak tą drużynę w dupie mają wiceprezesi, wiceprezesi Polskiego Związku Piłki Nożnej? Nie ma nikogo na trybunie V I P-ów. Ja sobie specjalnie przeszedłem i spojrzałem, kto jest z Polskiego Związku Piłki Nożnej na turnieju rangi Mistrzostw Europy. To co? To będziemy się lansować na meczach eliminacyjnych z Niemcami, z Duńczykami, z innymi. Będziemy jeździć po trzydziestu, czterdziestu na mecze z Finlandią, bo jest fajny wyjazd, a nam się dupy nie chce ruszyć na Słowację i nie ma wiceprezesów Polskiego Związku Piłki Nożnej. I, i czytamy, że wszystko zostanie utrzymane, że dalej będzie pan Mateńko, Kula, Golba i wszystko będzie po staremu w następnym rozdaniu.
tak jak
I nikogo nie ma na trybunie. Jest tylko Marcin Dorna, który zbiera wszystko na głowę. Czasami słusznie, czasami moim zdaniem za nich i, i pewnie też już ma różne myśli w głowie, bo, bo on jest tak, dyrektorem, opiekunem, mentorem, koordynatorem, za chwilę trenerem, analitykiem w sztabie Probierza. To to jest wszystko pomieszanie z poplątaniem. Ale ryba psuje się od głowy. Gdzie jest góra na tym turnieju? Powiedzcie mi, gdzie jest góra? Dlaczego na turnieju rangi Mistrzostw Europy nie ma prezesów?
ja